Bardzo serdecznie w tym miejscu chciałbym podziękować inicjatorom tego przedsięwzięcia, Komitetowi Społecznemu, który wystąpił o to, by faktycznie usankcjonować to, co stało się dzisiaj faktem, a tak naprawdę było z nami przez lata. Rada Miejska nie miała wątpliwości pod przewodnictwem Tomasza Rafała Rogowskiego, że ta inicjatywa zasługuje na wielkie uznanie. Chciałem powiedzieć, że ten dzień zapisze się w historii miasta złotymi zgłoskami. Ta chwila to moment, który będziemy pamiętali przez następne lata. Święta Jadwiga Śląska, stąpająca tu pod tym skrawkiem nieba na ziemi, zostawiła wielkie dziedzictwo w Krośnie Odrzańskim. I dzisiaj tak naprawdę my tylko ogłaszamy Polsce i światu, że święta Jadwiga Śląska opiekuje się nami od setek lat. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy przyczynili się do tego, byśmy dzisiaj ten dekret watykański mogli w naszej świątyni odebrać. Chciałem życzyć nam wszystkim, by nasza opiekunka była dla nas wzorem do naśladowania, byśmy kochali drugiego człowieka, byśmy pochylali się nad losem ubogich i potrzebujących. Dziękuję za to, że możemy się dzisiaj tutaj spotkać i w dniu odpustu w, naszym parafii, w naszej parafii szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dopisujemy kolejną piękną historię do kart Krosna Odrzańskiego. Bóg zapłać. Bardzo serdecznie dziękuję. Jestem zaszczycony, że mogę odebrać dzisiaj ten dekret.